Rozpoczynamy 13. odcinek programu Wroclife. Miejmy nadzieję, iż nie pechowy. Tym razem witamy Was w kompletnie innym składzie.
Karolina?
Oraz Mateusz. W programie po raz kolejny odniesiemy się do wydarzeń związanych ze sferą kulturalną miasta Wrocław.
To zaczynamy.
Skinny Patrini to elektroniczny zespół zyskujący coraz większy rozgłos i uznanie na polskiej scenie muzyki alternatywnej. W skład grupy wchodzą wokalistka Anna Patrini oraz zajmujący się podkładami elektronicznymi Michał Skórka. Grupa odnosi się w swojej twórczości do znanych szwedzkich zespołów, chociażby The Knife czy Röyksopu. Ponadto możemy zauważyć, że poruszają się oni w różnorodnych nurtach muzycznych, takich jak elektroclash, pop syntetyczny czy też tak zwane brudne elektro. O tym, że to niezwykłe połączenie fantastycznie brzmi, zwłaszcza na żywo, przekonamy się już 28 kwietnia we wrocławskim klubie Bezsenność.
Did you give me want me? Did you give me?
Z tej okazji przygotowaliśmy dla Was dwie wejściówki na koncert Skinny Patrini. Aby je uzyskać, trzeba w jak najszybszym czasie zostać fanem telewizji kampustv na Facebooku oraz wysłać wiadomość zawierającą nazwę zespołu.
Your daughter's very lovely, Mr. Sellers.
Woody Allen to niewątpliwie piekielnie inteligentny oraz bystry obserwator relacji damsko-męskich. W swym najnowszym filmie Co nas kręci, co nas podnieca, Allen opowiada przeróżne historie, które dzielą oraz łączą głównych bohaterów.
Well, I'm sure you'll have no problem getting her to bed. She's vulnerable, she's stupid, and she's been abandoned.
I live in Manhattan with two men who are.
Jedną z nich jest Melody, prowincjonalna 20-letnia uciekinierka z południa. Drugim Boris, nieco ekscentryczny,
I don't know what I'm doing here. I'm married.
Yes, but it may not last forever.
momentami zgryźliwy starszy mężczyzna, jej przyszły mąż.
And you want us to live in a threesome in London?
Całości dopełnia niezwykle komiczna rodzina Melody oraz specyficzni przyjaciele Borisa.
Married guy when we dance and dip me back and kiss me.
Jest to film co najmniej bardzo dobry. Kino dla fanów Allena wręcz obowiązkowe do obejrzenia.
I dreamt about you last night.
Don't use that line, because Boris said that he dreamt about me last night, and I really doubt it's mathematically possible for me to be in two dreams at one time.
Tam mam pytanie, chciałem się dowiedzieć, czy mógłby Pan coś powiedzieć na temat samej idei schodów donikąd. Co to miejsce ma tak naprawdę, w jaki sposób ma zachęcać do ludzi tutaj, żeby przebywali, jak się ma odnosić właśnie do jakichś kwestii takich kulturalnych, tak na przykład muzycznych.
No, idea powstania klubu, no cel był taki, no, żeby przyciągnąć odpowiednią rzeszę klientów, również przy muzyce na żywo, żeby była muzyka na żywo w klubie. No i docelowo, no, żeby było fajny lokal, żeby było fajne miejsce, no i żeby było miło spędzić w lokalu czas. Dobrze się pobawić po prostu. Taka była idea. No też chcieliśmy docelowo trafić w jakąś tam odpowiednią klientelę. No na razie mi się wydaje, że się to udaje i przychodzą odpowiedni ludzie. I fajny klimat jest.
28 kwietnia w ośrodku Kapitol macie możliwość obejrzenia filmu dokumentalnego Polański Ścigany i pożądany.
Tego samego dnia na ekranie Multikina w Arkadach Wrocławskich wyświetlony zostanie koncert Sade.
27 kwietnia na terenie Impartu odbędzie się koncert Luka. Całość projektu porusza tematykę związaną z latami 1939-1989.
Już 24 i 25 kwietnia na deskach Impartu wystąpią artyści kształtujący współczesną sztukę europejską. Całość odbędzie się w ramach szóstej edycji Mandala Performance Festival.
25 kwietnia ożyje również Ostrów Tumski. Chór Wrocławskiej Filharmonii wykona wszystkie motety Jana Sebastiana Bacha.
Stępień faktycznie jest jednym z takich najważniejszych grafików w Polsce i o tym mogą świadczyć zarówno nagrody, które dostaje, jak również partnerzy, z którymi współpracuje przy swoich projektach. Ale chyba to, co nas tak najbardziej wzruszyło podczas montażu tej wystawy, to jak przyszedł chłopak na desce, z deską do galerii, żeby pokazać, że ma deskę Pogo, prawda? Deskę, którą zaprojektował Kuba i którą pokazujemy teraz w galerii. To podoba nam się chyba najbardziej, że Kuba jest częścią w ogóle tej kultury, która jest kulturą autentyczną i nie należy tylko i wyłącznie do przestrzeni galeryjnej, ale jest czymś, co się dzieje w ogóle po prostu na świecie, na zewnątrz. Galeria Design, jako właśnie 1/4 galerii BWA, przede wszystkim zajmujemy się designem, ale również interesuje nas fotografia i film. I następna wystawa po wystawie hakabo to będzie wystawa rysunków malarza, żeby było śmiesznie, który rysuje surrealistyczne projekty, takie designerskie, taki surrealistyczny design. Natomiast już w lecie no taka też nasza kolejna duża taka superprodukcja to będzie wystawa robiona razem z festiwalem Era Nowe Horyzonty i to będzie wystawa projektów i scenografii braci Quay, też takich surrealistycznych Reżyserów i animatorów.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia za tydzień. Oglądajcie nas!
Spotkanie wystawy kampustv Wroclife.